Witajcie kochani na losowaniu zwycięzcy, na całym podsumowaniu udawanej paczki Megalin. I tutaj mam zdrapeczki, które wygrały. Było 6 zdrapeczek. Zdrapeczka z numerkiem 11, zdrapeczka z numerkiem 7, z numerkiem 3, 7 także, 5 i 4. I tutaj tak, tutaj mamy 20 zł. Tutaj jest też 20 zł, to już jest 40 zł. Następne 20 to jest 60. I tutaj jest 60, to jest 120. I tutaj też mamy 60. To jest 180 i tu następne 60 to jest 240. I dwie osoby obstawiły dobry wynik. Jest to Agnieszka Woźniak i Madzia Lenka. Zrobimy sobie losowanie. Tutaj mam pusty pojemnik i pierwsza karteczka, druga karteczka. Ja nic nie mam i będziemy losować, która osoba wygra. I jest to Madzia Lenka. Tutaj się wyświetla wasz Magdy komentarz. I mail mój będzie w opisie. Madzia ma kanał zdrapkowy, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i jeszcze nie zaglądaliście do Magdy, także jej kanał, link do jej kanału będzie w opisie. I na ten mail proszę wyślij adres, pod który mogę wysłać zdrapeczki, tak jak mówiliśmy, za 30 zł.
Coś sobie słodkiego, coś z kosmetyków. A dzisiaj sobie jeszcze podrapiemy super linię za 5 zł. Zielona kasa, retro kasa, ekstra pensja, szczęśliwe linie, owocową eksplozję, deszcz pieniędzy, Lucky 7 i kasa wpada. Więc na ten odcinek wydałam 10, 15, 20, 26, 32 zł. I zaczniemy sobie drapać od tych najmniejszych. I tak, kasa wpada z numerkiem 25. Mamy tutaj szukamy pliku lub sejfu, który nam mnoży wygraną razy 2. I tak mamy pomarańcza, pierścionek, banany, truskawka, winogrono, dzwonek, arbuz, serce dla Was, podkowa i korona, czyli ta zdrapeczka jest pusta. M, K, Lucky 7. W bonusie musimy znaleźć podkowę. Jeżeli znajdziemy podkowę, wygrywamy 10 zł. A mamy kwiatka i wygrywające liczby. I tutaj jeżeli znajdziemy siódemkę, to wygrywamy przypisaną do niej kwotę i wygrywające liczby to 29, 25, a nasze liczby to 18, 12, 28 oboczek, 21, 13, 11, 23 i 24 oboczek, czyli ta zdrapeczka też jest pusta. F, C. I ostatnia za 2 zł deszcz pieniędzy. Tutaj szukamy pliku lub parasola, który mnoży nam wygraną razy 2. A mam koniczynę. Zobaczymy, czy koniczynka na szczęście. Róża, awokado, plecak, Cytryna, palma, chmury, prezent, ananas i tofi. I ta zdrapeczka też jest pusta. Kontrolny to OL. I teraz sobie weźmiemy owocową eksplozję z numerkiem 80, a nie powiedziałam poprzednią, jaką miała, 83 i 59. No i teraz będziemy sobie szukać owocków. Jaki teraz mamy? Ananas. Ananasy są tutaj dwa. Gruszka. Gruszki są dwie. I tutaj też są dwie. Winogrono mamy tutaj i tutaj. Kokos. Kokosy są tu. I to wszystko. Cytryna. Pomarańczko. Brzoskwinia. I tutaj truskaweczka. Truskaweczkę mamy tu. I tutaj są dwie. Melon. Tutaj nam brakuje borówki. Zobaczymy, czy będzie borówka. Kiwi. Wisienka. Jest tu. Tutaj są wisienki.
Banany. Mamy tutaj dwa. O, już mi się odkryła kontrolna. Nie znam kontrolna. I ostatnie jabłuszko. I jabłuszko nam żadnej linii nie daje. Czyli ta zdrapeczka też jest pusta. Na razie same pustaki. NS. I teraz szczęśliwe linie. Zdrapeczka z numerkiem 52. I zobaczymy, jakich symbolów będziemy szukać. Symboli. I tak, szukamy biedroneczki. I tutaj mamy jedno. I więcej biedroneczek nie widziałam, ale jak ktoś pomina, to na pewno jeszcze się potem znajdzie. Trafię jest tu, tu. I następnie będzie słoneczko. Słoneczko jest tutaj, tutaj. Następnie mamy ananasa, jest tu. Tutaj nam brakuje tylko sakwa. I nie widzę więcej. Krab. Krab jest tutaj. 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 Pomarańcza. Pomarańczy nie widzę. Kwiatek. A kwiatek jest tutaj. I tu. Dzwonek. Tutaj nam serduszka brakuje. Tutaj jest dzwonek. I to wszystko. I wisienka. Jest tu. Tutaj mamy wisienkę. I to wszystko. Podkowa jest tutaj. Zobaczymy, czy podkowa jest na szczęście. I garnek.
Nie ma. Słonik. Tutaj nam brakuje banan. I tylko jeden słonik był. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Truskaweczka. Tutaj nam też banan brakuje, więc banana może nie być. I truskaweczka jest tutaj, nam cytrynka brakuje. Diament. Diament jest tu. Tu nam księżyc brakuje i sakwa. Tutaj mamy diamencik. Jabłuszko. Jabłuszka nie ma. Gruszka. Gruszki też nie widzę. Pik. Także nie ma. Winogrono. Kości. Kości nie ma. Więc chyba się szykuje pustak. Klucz jest tutaj i tylko ten jeden. O, jabłuszko było tutaj. O, i ostatni śliwka. Śliwka nam linii nie daje, jest tutaj i tylko tu. Więc te małe zdrapeczki się nie spisały dzisiaj. AS. Teraz weźmiemy sobie zdrapeczkę za 5 zł. Ekstra pensja. Mam zdrapeczkę z numerkiem 5 i szukamy wygrywających liczb. Będziemy szukać 26, 15, 34 i 16. I mamy 24. Super. Nie, nie mamy 24, było 34. Więc wygranej nie ma. 31, 2, 7, 18, 35 obok, 1, 12, ekstra pensja i 13. I kolejna zdrapeczka pusta.
ES. Retro kasa z numerkiem 25. Szukamy diamentu lub koniczyny, która nam mnoży. A mamy truskawkę, monety, gwiazdę, cytrynę, pomarańcza, podkowa, jest diamencik, pierwsza zdrapeczka wygrana, super, jabłuszko i dzwonek. I ostatnia szansa, garnek, a pod diamencikiem jest zwrocik 5 zł. Zawsze. I zielona kasa teraz z numerkiem 6. I tutaj szukamy worka. Wygrywamy, przypisamy do niej kwotę lub wygrywających liczb. Wygrywające liczby to 9, 27, 24 i 14. A mamy 7, 1, 18, 3, 28 obok, 35, 16, 12, 33, 17, 19, potrzebujemy 9, 30, 11, 22 i 13 obok. Czyli ta zdrapeczka jest pusta też. SB. I już ostatnia na dzisiaj super linia. Zdrapeczka z numerkiem 34. I szukamy symboli. Najpierw mamy tęczę. Tęcza jest tutaj. I tylko tutaj. Następny symbol to rolki. Rolki.
Nie ma. Następnie popcorn. Popcorn jest tutaj. Więcej popcornu nie widzę. Słońce jest tu. Tutaj. Tutaj jest słońce. Ok. Korona. Korony nie widzę. Księżyc. Księżyca. Tutaj jest księżyc. Chciałam powiedzieć, że nie widzę też. Następnie dzwonek. I dzwonek jest tu. I tylko tu. Biedronka. Biedroneczka nie ma. A czy to też będzie pustak? Zobaczymy. Tutaj są baloniki, tutaj są baloniki. I więcej baloników nie widzę. Tutaj jest gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę. Tutaj. Więcej nie ma. Ptaszek jest tu. Więcej nie widzę. Motylek. I motylka też nie widzę. Troszkę tych symboli nie ma. Zobaczymy. Krab. Kraba widziałam, jest tu. Tu. Krab więcej nie ma. I tak, teraz lody. Lody są tu, tu i tu. Klucz. Klucz tu, tu. Tutaj jest klucz. Tutaj i to wszystko. Arbuz. Arbuza nie ma. Kwiatek jest tu. Tutaj mamy kwiatka.
I więcej też nie ma. Leżak jest tu, tu, tutaj jest leżak, tutaj. I to wszystko. Cztery ostatnie symbole. Piłka. Piłkę mamy tu i tu. Wiatrak. Wiatrak jest tu i tu. Przedostatni symbol cytryna. I cytryna nam dali linię. Super. Chwilę zobaczymy, czy będziemy mieć zwrocik, czy coś jeszcze wpadnie. I ostatni symbol. Słonik. I tutaj jest słonik, tutaj jest słonik i tutaj jest słonik. I chyba nic nie przeoczyłam. Sakwy nie było. Łodzi też nie. Diamentu. Okej. Kości były? Nie, kości nie było. I sobie zobaczymy, co tu jest. 5 zł zwrocik. I dzisiaj wygrały dwie zdrapeczki. Na odcinek wydałam 32 zł, a zwróciło nam się 10, czyli jest 22 zł na minusie. Ale fajnie, że mogłam sobie podrapać. Jeszcze raz przypominam, mail jest w opisie. I czekam na adres, żebym mogła wysłać paczkę. I także do Magdy kanału. Link będzie w opisie. Dziękuję Wam za oglądanie, za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze i także zachęcam do komentowania. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!